Dla każdej z dziewczyn, które pozowały mi do serii Rzeka pod rzeką, miałam przewidziany strój, który miał być inspirowany określonymi regionami świata, może troszeczkę folkiem, trochę takimi klimatami etnicznymi. Nie chciałam, żeby to były takie inspiracje wprost, raczej takie troszeczkę moje wyobrażenia o pewnych miejscach, czy nawet nie konkretnych miejscach, ale pewnych obszarach świata. W przypadku Ewci było to dosyć łatwe skojarzenie dla mnie, dlatego że jej typ urody w jakiś sposób kojarzył mi się bardzo z Ameryką Południową i z tamtymi miejscami. Dlatego postanowiłam wybrać ubrania w mocniejszych, bardziej energetycznych kolorach. Strojów było kilka, ostatecznie zdecydowałam się na ten, w którym ona jest na obrazie. Sweterek w zygzaczki, kolorowa bluzka, naszyjnik z Maroka, co jak widać strój jest pewną mieszanką, która tylko tworzy określony efekt. Kapelusik po praprzodkach, stary taki cylinderek, super dobrany do okularów. Muszę przyznać, że powstało dużo fajnych, wesołych zdjęć. Sesja fotograficzna była bardzo taka energetyczna. I Ewcia się dużo śmiała na tej sesji. I choć ja zwykle unikam malowania ludzi w pełnym uśmiechu, to tym razem jednak musiałam wybrać to zdjęcie, dlatego że było po prostu lepsze niż wszystkie pozostałe. Miało w sobie taką niezwykłą energię i musiałam to wykorzystać. Skutkiem czego powstał obraz bardzo dynamiczny, wesoły, w kolorach takich, których chyba do tej pory jeszcze nie używałam w takim mocnym zestawieniu i w takiej dużej różnorodności. I muszę przyznać, że bardzo jestem zadowolona z tego efektu końcowego. Praca jest naprawdę pełna pasji, energii i radości. I myślę, że bardzo fajnie odzwierciedla taką właśnie wesołą, dynamiczną naturę kobiecą.